Dzień dobry, witam serdecznie. Tak pomyślałem, że nagram się z rana, ponieważ skrzynka pocztowa i media społecznościowe moje już dawno tak nie użyły. Zawsze jest dużo tych wiadomości, ale dzisiaj to jest masakra. Dawno zresztą nie miałem tak, że po emisji jakiegoś odcinka na moim kanale YouTube telefon się aż tak grzeje. No właśnie, i co się tam stało? Molestowanie, tak? Ale raczej molestowanie przez inżyniera, dotykanie dziewczynki, rozmowa z rodzicami na ten temat. Tutaj już dużo jest takich słów podziękowania za ruszenie tematu, że fajnie, że się zainteresowaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, to nie do mnie to. To do taty, do pana Dawida, bo to on zauważył problem. On zaczął działać i to przede wszystkim on się ze mną skontaktował, tak? To było bardzo miłe, ale zaskoczenie dla mnie, że w Chojnicach, na mojej rodzinnej ulicy dzieją się takie rzeczy, na moim rodzinnym osiedlu, czyli na ulicy Lichnowskiej. Temat taki społeczno-mundurowy, bo co tam się stało? Policja z jakimiś krzywymi tekstami, że oni mają takie kultury, a kogo kurwa ich kultura interesuje? Co to znaczy? I tutaj słuszna uwaga pana Dawida, bo tak, prokurator umarza, tak? Policjanci nie są zbyt zainteresowani tymi wszystkimi materiałami. No, w każdym razie ja tak to odbieram, patrząc na to, co się tam odwaliło. Prokurator w bardzo szybkim tempie, można powiedzieć, umarza, bo nie widzi jakiejś tam czynności seksualnej, czy jak zwał, tak zwał. To ja chciałbym się do tych panów policjantów, czy tam jakaś pani policjantka nawet mówiła, ale to prokurator nie zakwalifikuje. No i kurwa nie zakwalifikował. Przepraszam za ten epitet, ale to aż się ciśnie na usta. No i tak, no i umarzają. I tutaj słusznie pan Dawid we wczorajszym odcinku zauważył. Drodzy policjanci, którzy mówią, że to się nie kwalifikuje, czy tam też pan prokurator, tak? To ja chciałbym tak zapytać, gdybym to ja, obcy facet dla was i dla waszych dzieci, podszedł do waszego dziecka, o ile je macie, ale załóżmy, że macie, jak nie macie, to sobie to wyobraźcie. I teraz obcy facet, Polak, podchodzi do waszego dziecka, próbuje poprawiać okularki, a zrób zdjęcie, a to, a tamto, zagaduje, a jak dzieci uciekają, to gonię za nimi do klatki, łapie za ręki i całuje. W policzek.
W policzek, no bo przecież, tak jak pięknie powiedzieliście, w policzek to przecież to nic takiego, prawda? Co innego, gdyby w usta. No przecież to jest kuźwa jakaś kpina. Więc ja jako obcy facet zrobiłbym coś takiego. Gonię za waszą córką do klatki, czy chłopcem, bo jeden chłopiec też był goniony, o czym tam tego za dużo nie rozbudowaliśmy we wcześniejszym okresie. No i gonię za waszymi córkami, łapię ją za rękę, przyciągam załóżmy do siebie i całuję w policzek. I co? Jesteście kuźwa zadowoleni? No córcia, nic się nie stało, przecież no ten pan jest z Indii, on ma taką kulturę, tak? Tak byście powiedzieli dziecku? Taka by była wasza tolerancja? Tak byście zrobili? I od tego trzeba, moi drodzy, zacząć. Właśnie od tego. Nie ma przyzwolenia na jakąś fałszywą tolerancję. Zdecydowanie nie na obcych kulturowo nam i ich zachowań ludzi. Koniec, kropka. Nie ma w ogóle żadnego tematu. Tu trzeba sobie to uświadomić. Przyjeżdżasz do nas, chcesz pracować, bo to na razie jest taka sorta tych, którzy chcą pracować. Nie? Hindusi, oni pracują. W każdym razie ja mam takie wrażenie. Ale cóż, są to ludzie, bo rozmawiałem z jedną panią redaktor, która spędziła dużo czasu z Hindusami, nie tylko w Polsce, ale też tam, podróżując po świecie. Ona powiedziała, to jest naród, który jest bardzo miły, uprzejmy. Oni są do rany przyłóż, takie kurwa do przytulenia. Ale potrafią się odpalić w 30 sekund. Jeżeli chodzi o kłótnie, to zachowują się z ładnych takich kochanych, śniadych aniołków zamieniają się w krzyczące małpy. I tak samo jest, jeżeli chodzi o gwałty i inne takie rzeczy. Przecież tam jest to na porządku dziennym. A my mamy tutaj, co się dzieje zresztą na ulicy Lichnowskiej, szczególnie w jednym mieszkaniu, z tego co już się tam dowiedziałem, siedzi sobie kuzyn, brat, brat, ojciec, wujek, kit wie kto tam jeszcze, pełno kurcze, grupa facetów, wszyscy na testosteronie, oczywiście buzującym, baby nie ma, bo i tych kobiet nie ma, no nie ma kobiet, nie ma dzieci, no cud, nie? I siedzą tam, no i co, myślicie, że co, na ręcznym jadą? No można, można, pewnie tak sobie robią, nie? Przecież rozmawiajmy o tematach tabu. Na ręcznym jadą? Na jakiś czas to wystarczy. A potem? A potem czas na nasze dziewczynki, a potem czas na nasze dzieci? Na naszych chłopców? Bo to też nie jest im obce.
No i co, źle mówię? Także tutaj brawa dla taty, brawa dla pana Dawida, zresztą dla mamy dziewczynek też, tej, która była tam łapana. Sprzeciwiła się, napisała odwołanie od umorzenia. No i coś, zobaczcie, co się stało. Zobaczcie, jaka presja ma sens. Działanie rodziców w tym momencie i działanie i odpowiednie dokumentacji, plus taka malutka cegiełka ze strony mojej redakcji, prawda? Rodzice mówią zdecydowanie nie. Ojciec chodzi, wnika, szuka, zrobił tak naprawdę więcej niż policja i dał im to wszystko na tacy. Zgadza się? Matka napisała odwołanie. Kiedy po spotkaniu to było tak, że ja rozmawiałem z rodzicami, puściłem ten materiał zapowiadający i dokładnie w ten dzień było złożone odwołanie. A już od samego rana było, że prokuratura wznawia śledztwo, bo prokuratorowi nie były znane niektóre fakty, czy tam prokuraturze nie były znane niektóre fakty, które mogą mieć wpływ i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy chojniczanie zresztą już to wielu, w każdym razie już wiem po odzewie, bardzo wielu to czytało. No i tak to właśnie powinno wyglądać. Tak właśnie to powinno wyglądać. Zdecydowane nie dla takiego zachowania. Brawo dla tych rodziców, jeżeli ktoś zna tych rodziców, proszę ich wspierać, a przede wszystkim brać przykład z tych ludzi. Brać przykład z tych ludzi, bo tak należy bronić właśnie, tak należy podchodzić do tej sytuacji. My mamy w obowiązku bronić nasze dzieci. No bo co zrobicie? Tak szczerze mówiąc, tego będzie coraz więcej. Czy chcecie, czy nie chcecie. Tego będzie coraz więcej. I tutaj nie chodzi już mi nawet o uśmiechniętą Polskę i inne takie rzeczy, bo kto doprowadził do tej sytuacji? I ci rządzący, i ci poprzedni. Tak naprawdę popis. Nie? Ale zostawmy tutaj politykę. Uśmiechnięta Polska. Czy to jest fajne? Czy to jest super? Prawda? Czy nam źle, że byliśmy takim typowo państwem narodowościowym, o swojej kulturze? Pewnie. Kłótnie, inne takie rzeczy. Jest pięknie. I ja też jestem otwarty, również byłem imigrantem przez swego czasu, chodziłem przez jakiś tam czas, swego czasu chodziłem do szkoły w innym kraju. Miło to wspominam, choć łatwo jako za dziecka nie było. I ja jestem otwarty na różne narodowości, ale ja musiałem się dostosować. Ja musiałem przyjąć kulturę danego, załóżmy, kraju, ich zachowania, ich obyczaje. To leżało w moim obowiązku. I tego samego oczekuję od przybyszy tutaj. Nie wiem jak wy, ale ja tak. Ma się do mnie dostosować. Nie ja do niego, tylko on do mnie. Czy znowu mówię coś źle? No tutaj trzeba wspomnieć o szkole. Świetna reakcja. Dobrze, że ten psycholog porozmawiał z tymi dziećmi, że była taka możliwość. Tutaj brawa dla szkoły.
Ja również pytałem się właśnie wczoraj akurat pana Dawida, jak się czują dzieci, czy jest potrzebny ten psycholog, bo oczywiście jest taka możliwość, żeby załatwić kogoś, jeżeli dzieci miałyby taką potrzebę, ale tutaj ojciec dzieci mówi, że nie, że jest wszystko ok, trzymają rękę na pulsie i taka osoba nie jest potrzebna, dają sobie radę, więc super. Aczkolwiek no problem jest, bo jak mówiłem we wczorajszym materiale, dzieci boją się wychodzić, nie chcą wychodzić już same. No bo tych osób tam na ulicy Lichnowskiej, jeżeli chodzi właśnie o inżynierów, trochę jest. Tak to właśnie wygląda, ale bardzo fajna reakcja i moi drodzy, naprawdę bierzmy z tych ludzi przykład. Bierzmy z tych ludzi przykład. Ja cieszę się, że mogłem dołożyć jakąś tam swoją małą cegiełkę i spróbować rozgłosić ten temat. A tego będzie coraz więcej, czy chcecie, czy nie chcecie. Taki mamy klimat, jak powiedziała jedna tam pani, nie wiem co to była za wariatka, ale taki mamy klimat, nie? Można by było teraz powiedzieć, a kto do tego doprowadził? I nie mówię tutaj o obecnych, bo nie chodzi o to, żeby się kłócić o obecnych czy poprzedników, bo szczerze mówiąc i obecni, i poprzednicy. Tego chcieliśmy. Tego chcieliśmy. Tak jest. Uroczyście unieważniam to referendum. Kto wie, ten wie. Tak więc, moi drodzy, to jeżeli jakieś brawa i podziękowania, to tylko wyłącznie dla pana Dawida i właśnie drugiej mamy. Brawa dla tych rodziców. Zobaczcie, gdyby nie oni, temat byłby zamieciony. A chciałbym przypomnieć, zwróciliśmy na to uwagę, że po filmikach właśnie pana Dawida jakaś pani się zgłosiła, której jej syn czy córka, teraz już nie pamiętam, było gonienie gdzieś tam dziecka. Nie było to zgłoszone. Ile jest takich sytuacji, że ludzie nie zgłaszają tego na policję? Ile jest takich sytuacji w samych Chojnicach? Tutaj dużo ludzi pisze, że na Gronowie, Gronowo, tak, obok Lichnowskiej w Chojnicach, na Gronowie też tam sporo łażą. I bardzo dziękuję, że będziecie obserwować, patrzeć, że teraz baczniej będziecie się przyglądać. Takie informacje właśnie do mnie spływają. Fajne to jest. Czy też, że w okolicach właśnie dworca, czy tych innych miejscach w Chojnicach już sobie spacerki w turbanach robią, w tych turbanach. No dopóki nie robią nic dzieciom, to jest wszystko w porządku, ale spójrzcie na tą sprawę, którą, czy tylko dzieci mogą być zdziwione, że ktoś je zaczepia, próbuje zdjęcia robić, łapać za rękę, całować, przytulać? Otóż nie, sam pan Dawid miał propozycję przecież Podjechał do niego rowerem gościu i z tłumaczeniem w translatorze, że on chce się kochać. A potem mówił oral anal sex. No pan Dawid oczywiście bardzo fajnie, ponownie bardzo fajnie zareagował. Nagrał to wszystko telefonem, zrobił zbliżenie. Także widzicie, ilu jest takich mężczyzn, którzy tak reagują, którzy zgłaszają takie sprawy, że jakiś Hindus czy inny tam inżynier podchodzi do niego i proponuje mu bzykanie. Że mu dobrze zrobi. Ilu jest takich? Ile jest takich sytuacji? I teraz pytanie podstawowe. Czy my musimy to akceptować? Czy mieliśmy to w poprzednich latach? Zresztą patrząc na taką sytuację, wczoraj też miałem fajną rozmowę z jednym z widzów, który chciał pogadać na ten temat. Ja nie mam dużo czasu na te rozmowy, ale fajna dyskusja była. Jeszcze ileś tam lat wcześniej już byśmy mieli tą sytuację dawno załatwioną na swój sposób. Zgadzacie się? Ja jestem 77 rocznik. W czasach, w latach 80., 90., kiedy gdzieś ktoś odbiegał od normy, to się mu po prostu w pierdol spuszczało. Ci ludzie byliby tam wyniesieni z domu. Założę się, że oni sami by się z balkonu ewakuowali. A teraz? A teraz jest tolerancja, a teraz to nie, teraz to nie wolno ruszać. Ale my byśmy już mieli pozamiatane już w Chojnicach czy w innych miastach, już byłby problem rozwiązany. Gdyby ktoś, co byście zrobili w dawnych czasach, gdyby dziecko wasze wam powiedziało, że takie coś się stało? No właśnie. Nie? I żeby nie było, ja tu nie namawiam do jakichś samosądów i innych takich rzeczy. Ale jeżeli policja będzie działać tak, jak działa i będziesz pan reagował tak, jak próbowałeś pan zareagować, panie prokurator, to będą samosądy. Ludzi nie utrzymasz, jeżeli będą krzywdziły dzieci. A i nie jeden dostanie w lampę, jak podejdzie do jakiegoś Polaka i zaproponuje mu, żeby dobrze dziobem zrobi. No tak to będzie, dlatego panowie tam właśnie odpowiedzialni za takie rzeczy, pilnujcie tych tematów. Zachowujcie się tak jak trzeba po prostu, a nie, że zamiatamy pod dywan, bo tolerancja musi być. Nie w tym kierunku. Europa skręca w prawo. No dobrze, moi drodzy, nie będę tu więcej strzępił języka. Bardzo dziękuję jeszcze raz za te wszystkie wiadomości. Ale to rodzicom. To rodzicom należą się ogromne brawa i bardzo bym prosił, żebyście tam w Chojnicach Ruszyli problem, reagowali. Pan Dawid jest do waszej dyspozycji, tak zresztą powiedział, więc w razie co mogę z nim skontaktować, was z nim, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, jeżeli macie takie sytuacje, coś działo się w Chojnicach, ruszajmy ten problem. I tutaj jest najważniejsze, wiecie co jest najważniejsze? Że obojętnie czy jesteście z prawej strony, czy z lewej strony, jeżeli chodzi o dzieci, powinniśmy wszyscy mówić jednym głosem. Jednym, bo one są dobrem najwyższym. Ja miałem szczęśliwe dzieciństwo, mogłem się bujać na tym trzepaku, na którym była mowa, niejednokrotnie wisiałem tam do góry nogami, jak wspomniałem zresztą w materiale tam na takim króciutkim podsumowaniu, i ja chcę tego samego dla, no teraz to już moich wnuków, które być może niedługo się pojawią, prawda? I tego samego chcę dla waszych dzieci. I mam nadzieję, że wy chcecie tego samego. A nie żebyście się zastanawiali, czy możecie dziecko puścić na ulicę, czy ktoś je zaczepi, czy nie. Żebyście musieli chodzić, odwozić 12, 13, czy teraz 14, 15-letnie dzieci, wasze dzieci, nastolatki, żebyście musieli zawozić do szkoły, albo patrzeć, gdzie one są, co robią, z kim siedzą i czy czasami ktoś ich nie zaczepia. Tutaj obojętnie jaką opcję polityczną reprezentujecie, macie w obowiązku dbać o swoje dzieci, zapewnić im normalną, bezpieczną, uśmiechniętą przyszłość. Mówię uśmiechniętą w zdrowym tego słowa znaczeniu, nie taką fałszywą, obarczoną, oblepioną fałszywą tolerancją. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. Gdziekolwiek to zobaczycie, łapka w górę, komentarz taktyczny, bardzo bym prosił o komentarze, kulturka, żeby te media społecznościowe wam tego nie wywalały. Prosiłbym jeszcze raz wsparcie rodziców. No i przesyłajcie to dalej. Ja myślę, że to są tematy, o których musimy mówić. To jest najwyższy czas. Musimy się jako społeczeństwo zaprogramować na to, że tych ludzi będzie coraz więcej, a jeszcze nie ruszył ten cały pakt, prawda, że nam tutaj Somalijczyków, którzy nie będą pracować, takich nam tutaj na przykład posprowadzają. Takie, wiecie, takie huby, taki grzyb na zdrowym ciele, na ciele zdrowego organizmu. Tak to wygląda, moi drodzy. Mówią, że nie, że nie, że nie. <laughs> Tak, kuźwa. To od nas zależy, co się stanie i jak się będzie służyło przyszłym, służyło, przepraszam, zboczenie zawodowe. Będzie się żyło przyszłym pokoleniom. Zadbajmy o to, bez względu na opcję polityczną, podkreślam. Gdziekolwiek jesteście, łapka w górę, komentarz taktyczny, zapoznać się z opisem pod filmem. Tak jest. Dzięki jeszcze raz za miłe słowa. Życzę wszystkim miłego dnia i do usłyszenia. Cześć.